Siema, w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy dziewiątego listopada. I tak patrzyłem na prognozę, że takie w miarę okienko pogodowe dzisiaj jest. No lekki wiaterek jest. No ale belkę można nisko ciągnąć, to nie będzie przeszkadzał. No, w porywach trochę mocniejszy. Byłem po oprysk na chwasty, na zboża, na dziesięć hektarów. Teraz odkopuję opryskiwacz. Do południa go jeszcze zaleję wodą i po południu jadę pryskać. Opryska się wszystkie zboża, to już będzie spokój z chwastami. Za chwilę jedenasta. Także trochę czasu jeszcze mam. A drugie okienko pogodowe w sobotę. Chociaż ciekawe jaka, ciekawe jaka pogoda w sobotę będzie. Ale dzisiaj na oprysk jest w miarę dobra, także dzisiaj pryskam, a w sobotę sobie tą rzodkiewkę w lesie stalerzuję. W piątek ma padać, więc w sobotę może się dłużej wilgoć utrzymywać. Znaczy rosa. Nie wilgoć. To się jakoś koło południa wyleci z talerzówką. Stalerzuje się te trzy hektary, no i na zimę będzie wszystko ogarnięte. Co tam masz? Masz tam coś? Tam nic nie ma. Tam myszami jedynie może pachnąć, ale na pewno ich nie ma. Bo ostatnio przerzucaliśmy. Szczury też jak na razie wszystkie wybiłem. Powystrzelane. Kontrolnie tutaj. Uuu. Kontrolnie żwirem. Dziura zasypana. Jest dziura zrobiona. Także może jakiś argument mieć ważniak, grzebiąc w tych big bagach. Zaraz zobaczymy. Masz tu co? O. Biedak. Coś go metalowego trafiło. Dziadostwo radzieckie. Co? Jeden, jeden tylko był, jednego widziałem. Co? Jest coś? Nie ma nic.
Sprawdzać dobrze. Jak coś będzie, to ubijemy. Zawsze za tymi burtami się chowają. Także jedynie się odsłania i albo widać, że ucieka, albo się czai i, i od razu się do niego strzela. No i takie właśnie te kontrolki sobie porobiłem, żwirem zasypałem, bo ogólnie z drugiej strony te e, odpływy, co były, jak były tu świnie, pozastawiałem cegłami. Ale mimo wszystko szczury się od góry przez ten plastik przegryzą i tak wchodzą. Także jak wchodzą, to, to się z tej strony zasypie i już nie ma gdzie uciekać. I się po kolei je ubija. Wiecie co, jak tu już tak trochę ogarniam, to sobie wezmę, odpalę trzydziestkę i tego Big Baga z jęczmieniem sobie przywiozę tam, gdzie jest śrutownik, bo tam się zmieści, a tutaj jedynie buszują gryzonie w tym garażu niepotrzebnie. No tam jeszcze worek Big Bag pszenicy stoi, no ale, ale to w późniejszym czasie można go będzie przestawić. Dla kur pszeniczka zostawiona. Tu się postawi. Będzie pięknie. Bo ostatnio pracownik jak był, no to jednego ześrutował, także tej śruty na miesiąc starczyło? No gdzieś koło tego. Także jak się skończy, to kolejnego ześrutuję i już będzie spokój z e, jęczmieniem w tych workach. Jest tutaj na górę wrzucony, także później się będzie śrutowało, jedynie spuszczając z tej rury, co tutaj jest, wisi. O! A, nie ma za dużo wody. Dach przecieka. Ta szopa niedługo się rozleci, niestety.
Trochę do przodu teraz. Wow! Ciężki! Kurde, chciałem rewersem do przodu przerzucić. Na wysokość się zmieszczę? Zmieszczę się chyba. Uuu. Ciekawe, ile taki worek waży. A, wiedziałem. To na skręconych kołach. Tak, muszę się przybliżyć do ściany, bo tutaj nie dam rady wjechać przez ten próg. Do hamulcy trzeba zajrzeć. Jeszcze jeden bal słomy od razu może przywiozę, bo się kończy. U bydła. Tak pszenica wygląda. Kiszonkę nie wiem dzisiaj. Będę musiał wyciąć albo jutro, albo w sobotę. Muszę odkryć i trochę z góry zebrać, bo jest za wysoka. Obserwuję, co się dzieje dookoła.
Bydło w dziurze po silosach. Nie? Co tam robicie? A, że a. Idę po ten odtłuszczacz do hamulcy i od razu zetrę te plamy po sześćdziesiątce, bo tutaj wcześniej stała. Ale jak podczepiłem wycinarkę, to ją z powrotem tam schowałem do szopy. A dzika przestawiłem na ostatnie tam stanowisko, bo przeszkadzał. Ręcznik mi się skończył, także muszę iść do domu. To już sobie ogarnę ten sprzęt. Talerzówkę wystawię i, i, i opryskiwacz podczepię, niech się woda leje. Już. Jak zawsze hamulec ręczny. Tył na sam dół opuścić. W miarę ładna dzisiaj pogoda. Jeszcze żeby się wiatr uspokoił. Tak do zera. To by było idealnie. Ważniak, jaki zaciekawiony. Przechodzi, przechodzi. No, w sobotę ją będę używał, także postawię ją jak na razie tutaj na podwórzu. I tyle. I tak jest taka mega brudna. Ostatnio w deszczu uprawiałem. O, zobaczcie. Cała w błocie. Po talerzowaniu rzodkiewki będzie ją trzeba umyć dość dobrze karcherem, przesmarować i schować z powrotem. O, może być tutaj.
Podczepiony, teraz go przepłukać i, i, i można nalewać. No, wody mam idealnie na pięć hektarów. Oprysk wlany. Jeszcze takie granulki do rozwadniacza. O kurde. Eee, to się naciska, nie? A ten dzióbek za bardzo wystaje i sobie dno uszkodziłem. Wspaniale. Po prostu wspaniale. No. Można jechać. Wiem się. Jeden gospodarz też pryska. Będzie go tu widać? Będzie chyba. O, tu go widać. New Holland z Białeckim. Także też korzysta z tego okienka pogodowego. Mimo że lekko wiatr wieje. Jęczmień pięknie wygląda. Tu się coś przestawiło. I się woda lała. A dlaczego się przestawiło? Nie wiadomo. Ja pierdzielę. Aż muszę skontrolować wszystkie. Bo widzę, że jeszcze jedna niepryska też jest przekręcona. Tu, ta.
I czemu ona <laughs> jest przekręcona? Czy ktoś się bawił? Czy o chust chodzi? Wszystkie są dobrze? Dobrze. Opryskiwacz trochę do ciągnika, bo nie jest w poziomie. Dobra, teraz jest. Takie żytko jest. Dwa listki. No i teraz jest dobrze. Wszystkie pryskają. Trochę belkę można do góry unieść, bo strasznie nisko idzie. Nawet za nisko. Jęczmień mam opryskany, hektar sześćdziesiąt cztery. Wyszło. dwadzieścia arów gdzieś nakładki. Jadę dalej. trzy trzydzieści cztery. Mam dwa kawałki, dwa czterdzieści i dwa dwadzieścia. <laughs> I tak będzie trzeba jakiś... Aha, może koło domu chociaż jedną ścieżkę opryskać, bo i tak braknie, i tak braknie. Tutaj na tym polu <laughs> minus taki, że są słupki, bo siadały żurawie. I mama kilka postawiła. I trzeba belkę trochę unosić będzie, żeby je minąć delikatnie. <laughs> Jakie zainteresowane! Tutaj też gdzieś lekka nakładka wyszła, bo mi pokazał cztery trzydzieści łącznie. A tutaj dwa czterdzieści, więc powinno wyjść około czterech równych. Co nie zmienia faktu, że jeszcze mi zostało pół hektara do opryskania. Czyli gdzieś ponad dwadzieścia arów zginęło względem tego, co on pokazywał na początku, czyli ponad pięć hektarów, dwadzieścia, nawet sześć arów gdzieś zginęło.
Na jednym opryskiwaczu. I to nie chodzi o pole, tylko o wskazania. Miałem to zgłosić, jeszcze nie zdążyłem. Pies jakiś szczęśliwy. Tą resztkę wypyskuję tutaj koło domu. O, już się skoń-, skończył oprysk. Ile? cztery osiemdziesiąt osiem. Już wyszło. Także kolejny opryskiwacz ma mi starczyć pięć dwadzieścia, trochę więcej niż pięć dwadzieścia. Bo tutaj mam he-, pół hektara zrobione, to tutaj mam jeszcze do opryskania trzy i pół i tam trochę ponad dwa. pięć i pół ze sześć hektarów. Trochę dawkę trzeba będzie zmniejszyć. Minimalnie chyba. Drugi opryskiwacz umieszany, około tysiąca stu litrów. pięć i pół hektara. Jest godzina piętnasta trzydzieści, już się zaczyna robić ciemno. Kolejny kawałek. Tutaj wychodzi półtorej ścieżki gdzieś na nim. Wąski i długi. Dwa hektary tutaj są. Kurczę, trochę więcej tutaj chyba wyszło pola, bo pokazuje siedem pięćdziesiąt osiem, a było cztery dziewięćdziesiąt? Coś takiego chyba było. Także dwa i pół hektara to tu jest bite. Trochę przybrałem pługiem, także w stronę tamtego kawałka. Także mo- może tyle być. I mam oprysku na trzy hektary. Kurde, znowu z dawki muszę zjechać i to ostro. Na trzy i pół mi musi starczyć. O ile tam żadnych tych nakładek nie będzie. Po trzy sześćdziesiąt gdzieś trzeba ustawić. Kurde, co roku to samo. Jak jakiś chwast wylezie koło domu, to będziecie wiedzieli dlaczego. <laughs> osiemdziesiąt procent dawki, a miałem na sto osiemdziesiąt litrów ustawione, także koło domu będzie gdzieś sto pięćdziesiąt litrów. <laughs> Z lekka okrojona dawka będzie. No ja pier... Ale się naciągnął.
dwadzieścia procent dawki, wypyskuję tą resztkę, bo tutaj miałem pół ścieżki przejechane. No i niedawno zaczął się oprysk nakładać. No, ale tam minimalnie się nałoży dwadzieścia procent dawki, sześćdziesiąt litrów na hektar. Raptem. Dojadę do końca się skończy. jedenaście hektarów mi wyszło. Teraz jest trochę więcej, no ale tutaj pół hektara nakładki wyjdzie. No, już przestają dysze pyskać. Także, także ten, no. Lekkie nakładki porobiłem. Ale i tak jest chyba więcej niż, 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 niż zakładałem, że jest. Dobra, sprzęt schowany. Godzina zaraz pół do siedemnastej. I koniec na dzisiaj. Także standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć. Kurde, ciekawe gdzie ja znajdę rękawiczki, bo na błotniku zostały. Gdzieś w polu są. Ech.